Dzisiejszy dzień jest po to, żeby po pierwsze dowiedzieli się czegoś więcej, ale dwa, też spojrzeli na siebie w kontekście swojego planowania, swojego rozwoju zawodowego, bo być może nie mieli świadomości, że taka służba w takiej formule istnieje i tam mogą się rozwijać, bo to też nie jest pierwszy tego typu dzień. My tak jakby takie dni poszczególnej służby realizowaliśmy, myślę, już z 4 albo 5 w przeszłości. Był taki dzień policyjny, był dzień wojskowy, mieliśmy też dzień Straży Granicznej, więc jakby jest to pewna tradycja. Chcemy skumulować w krótkim czasie, zazwyczaj 3-4 godzin, taką w pigułce różne elementy danej służby.
Tego rodzaju przedsięwzięcie nie jest jedyną formą współpracy Uniwersytetu Szczecińskiego z otoczeniem społeczno-gospodarczym, w tym właśnie ze służbą celno-skarbową, bo zapraszamy do udziału w różnego rodzaju konferencjach, seminariach, warsztatach i takie doświadczenie i wiedza, którą przekazują pracownicy służb celno-skarbowych, są bardzo istotne, nie tylko z punktu widzenia rozwoju dydaktyki w Uniwersytecie Szczecińskim, ale także z punktu widzenia rozwoju naukowego.
Bo mamy na przykład w jednym miejscu pana technika kryminalistyki, który z wielką walizką wartą podobno 1 000 000 złotych pokazuje te aspekty pracy właśnie stricte kryminalistycznej. Mamy panów z tak zwanej realizacji, którzy właśnie realizują procedury zatrzymań, przeszukań, czyli takie, powiedziałbym, filmowe elementy tej służby. Mamy jeden z działów, który pokazuje stricte pracę tego wymiaru słowa celny, czyli w kontekście no właśnie kontroli obrotu towarów głównie przez granicę. No w naszym przypadku to również przez lotniska, no bo tutaj też ta granica przebiega. Mamy też dział, który pokazuje chociażby kwestię dbałości o gatunki zagrożone, no bo to też jest współcześnie jeden z wymiarów tego typu pracy. I mamy też tutaj taki dział, nazwijmy to personalny, czyli ten, który powie studentom, gdyby rzeczywiście byli zainteresowani, gdyby rzeczywiście chcieli podjąć to wyzwanie, to co muszą konkretnie zrobić, jakie są wymogi, jak wygląda ta procedura, bo jak człowiek wie, co go czeka, to też myślę, że łatwiej podjąć mu decyzję, żeby podjąć tę próbę.
Najpierw kandydaci składają swoją ofertę, najlepiej za pośrednictwem naszej platformy elektronicznej. My sprawdzamy, weryfikujemy poprawność i kompletność dokumentów i zapraszamy na kolejny etap, czyli test wiedzy, który składa się z 30 pytań jednokrotnego wyboru. 16 prawidłowych odpowiedzi gwarantuje przejście do następnego etapu, którym jest test sprawności fizycznej. Następnie mamy test psychologiczny, rozmowę kwalifikacyjną i test kompetencyjny, który z reguły są tego samego dnia. I w ten sposób mamy listę wyłonionych kandydatów, którzy później są jeszcze weryfikowani, czy nie byli karani. Oczywiście badania wszystkie niezbędne muszą przejść. No i wtedy już wstępują w nasze szeregi.
My jako uniwersytet, jako instytut jesteśmy zawsze bardzo, bardzo chętni, żeby taką współpracę wykorzystywać. No bo pierwsze, uważamy, że uczelnia jest po coś, również po to, żeby wychodzić spoza mury budynków i żeby też współpracować z otoczeniem. Dwa, wydaje nam się, że to ciekawe dla naszych studentów, ponieważ mogą zetknąć się z tym, co mamy w nazwie, czyli z bezpieczeństwem, ale takim realnym jego wykonywaniu na co dzień. A też nasze doświadczenia z tą służbą pokazują, że to jest bardzo fajna, potencjalna droga rozwoju zawodowego, którą powinni rozważyć.